Kiedyś napisałem utwór, miała to być intencja groteskowa, w którym sugerowałem, to miało być żartobliwe, że wokół każdej planety wysoko rozwiniętej pojawia się pierścień, taki jaki okrąża naszą olbrzymią planetę Saturn, ale jest to pierścień złożony z samych szczątków pojazdów kosmicznych, sputników i tak dalej. I dodałem tam jeszcze, to już była czysta fantazja, że ponieważ w pewnym czasie można także wykatapultowywać w przestrzeń szczątki niepotrzebnych mózgów elektronowych, następuje nasycenie przestrzeni okołoziemskiej pierścieniem złożonym z wraków, znaczy krótko mówiąc, jest to zanieczyszczenie środowiska intelektem, środowiska okołoziemskiego i kosmicznego. Do tegośmy jeszcze nie doszli, ale faktem jest, proszę Państwa, że w czasie, kiedy amerykańscy astronauci naprawiali popsuty teleskop Hubble'a, to oni przywieźli na Ziemię pewne części wymontowane i stwierdzono na nich nie bez zgrozy, że ilość mikrometeorotowych nadżerek na tych częściach była znacznie większa niż sądzono. To znaczy, że coraz więcej śmiecia człowiek wprowadza w przestrzeń okołoziemską. Człowiek jest brudasem uniwersalnym i zanieczyszcza właściwie wszystko. Postęp przynosi zarazem to, co dobre, jak i to, co złe. Ja 30 kilka lat temu, usiłując zajrzeć w przyszłość i będąc w wybornej sytuacji człowieka, który nic nie wie, poza tym, że bardzo by chciał się dowiedzieć, co będzie i nie ma żadnych źródeł informacji, ponieważ wtedy byłem, prawda, skazany na niezmiernie skąpą dietę informacyjną w Empiku, prawda, w klubie książki prasy. No, rzeczywiście stawiałem raczej na to, że no, postępy nauki swoją drogą, nauka postąpiła bardzo ładnie, ale jeśli chodzi o zbilansowanie, to ja bym się nie odważył powiedzieć, że wszystko stało się wyłącznie ku lepszemu. Możliwości człowieka, to co się nazywa jego składową, czy też jego własliwością faustyczną, ta nieustanna tendencja do powiększania promienia swojego panowania nad przyrodą, nad siłami przyrody, energetyka i tak dalej, Dają się nam we znaki. No ja nie wiem, czy można powiedzieć, że składowa faustyczna polega także na tym, że skwapliwie ludzie poszukują rozmaitego rodzaju diabłów i innych wysłanników piekła, żeby wiedli ich na pokuszenie, a chociaż z drugiej strony bezinteresowność destrukcji, bezinteresowność niszczenia, bezinteresowność zła jest zastanawiająca. Ja nie interesowałem się nigdy tym, jak ludzie się będą ubierali, co oni będą czytali, czym się będą w wolnych chwilach zajmowali, kiedy nastąpi ten jakiś technologiczny czas przyszły. Wiedziałem jedno, że nie będzie technologicznego raju i rozumiałem, że będą niebezpieczeństwa pewnego rodzaju takiego łasowania trywialnego. To oznacza to, ja to nawet nazwałem elektroniczną epoką jaskiniową. To znaczy, że człowiek będzie dysponował wszystkim i wszystko będzie dla jego usługi w wysoko rozwiniętej cywilizacji, ale nie będzie rozumiał absolutnie nic z tego, co go obsługuje. Tak to niby wyglądało nieźle, prawda? Człowiek nie musi już nawet nastawiać magnetowidu ani telewizora, tylko mówi: pokaż mi coś ciekawego, albo chciałbym zobaczyć film z rodzaju westernów, ale taki, jakiego jeszcze nigdy nie widziałem. Albo, a teraz coś erotycznego, ale delikatnie. No więc oczywiście, że takie rzeczy byłyby zasadniczo możliwe, ale to jest tylko jedna strona rzeczy, ponieważ wtedy powstaje sytuacja, w której środowisko życiowe ludzi w tak wysoko rozwiniętym techno-cywilizacyjnym otoczeniu, ludzie stają się coraz mniej rozumnymi stworzeniami. Inaczej mówiąc, inteligencja maszynowa, inteligencja techniczna, inteligencja wszczepiona w środowisko, inteligencja buszująca i bytująca w środowisku przewyższa inteligencję ludzką. Ludzie stają się odbiorcami, wyłącznie konsumentami, wyłącznie łasuchami tych swoich, prawda, tworów, których jednak już nawet nie są w stanie opanować.
Granica to jest wtedy jakiś rzeczywiście pojawiający się już niekiedy, ale tylko w fantazmatach, taki niezmierna supremacja otoczenia elektroniczno-komputerowego nad ludźmi. Byłoby to ubezwłasnowolnienie. Byłoby to ubezwłasnowolnienie mimowolne. Byłoby to ubezwłasnowolnienie, które by doprowadziło do jakiejś ostatecznej kumulacji i nawet do jakiejś takiej kulminacji tej zasady im lepiej, tym gorzej, bo się wtedy okazało, że już jest tak, wszystko tak bardzo ulepszone w otoczeniu człowieka, że człowiek staje się już tylko bierną, ostatnią biologiczną, no taką wysepką w tym technologicznym przez siebie stworzonym oceanie. Zamiast biosfery mielibyśmy wtedy technosferę, a w niej jako relikty przeszłości po prostu poruszających się ludzi, którzy byliby jakoś może i nawet i sterowani przez tę technosferę. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że to jest oczywiście pewnego rodzaju doprowadzenie do absurdu pewnego rodzaju linii rozwojowej. I mam wrażenie, że uda mi się powiedzieć coś na ten temat, w jaki sposób tego rodzaju zagrożeń można uniknąć. Jako nadzieja oczywiście. Byłaby to tylko dla nas nadzieja, ale nie pewność.